Widzowie, włączyłem nagrywanie. Nie wiem, czy ten film w ogóle wrzucę, bo to jest z winy Jetlaka. Yeti mi mówi, że włącz szybko nagrywanie. Nie wiem czemu, Yeti, o co...
Stary, bo musisz włączyć to nagrywanie.
Dobra, no jest włączone. Wszyscy widzą, ale przynajmniej powiem na wszelki. Co jest jetlag?
Chcesz... Bo nie wiem, czy chcesz mnie zobaczyć.
Ale co, wyglądasz jak z horroru?
A chcesz widzieć? Wygląda tragicznie.
No nie, no czemu ty gadasz do mnie tyłem?
No patrz.
Czemu ty masz rogi?
No właśnie.
To są doczepione, to nie są prawdziwe. Doczepione, wyrwę ci je.
No to se dotknij, no. No nie da się, nie da się.
Wyrwę ci je. O Boże, o Boże, nie. Nie, to nie nie, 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 nie możesz być palionką, nie.
Palionka mnie zmieniła.
Ty się zmieniasz też w demona.
No bo ona kazała mi coś wypić.
Ty będziesz też demonem.
No mogę być. Wiesz, że lubię czerwony?
I co teraz? <laughs> Co? Dobra, też sobie jaja robisz akurat.
Nie, serio lubię czerwony. Ten dom mi się tak podoba.
Nie, nie. Nie, niemożliwe.
Ja to w ogóle myślę, czy by tu nie zamieszkać. Będziemy sąsiadami.
Dobra, ale ty to tak mówisz, jakby to miał być jakiś troll.
Ale to nie jest troll, no nie da się tego zniszczyć, naprawdę kazała mi wypić.
Podoba ci się czerwone, a lubisz ogień?
No, jest czerwony.
Co? Stary, ty przecież ty jesteś yeti, ty lubisz śnieg, zimno, mróz, lód.
No co no? Ale ja jestem, coś się ze mną dzieje nie tak, zrozum to.
Jak może być yeti, który lubi? Ty jesteś pierwszym yetim na świecie. Dobra, palionka cię zmieniła oczywiście, tak?
No tak, kazała mi coś wypić.
Ja wiedziałem, że ona coś... Wiedziałem, że ona coś zrobi, żeby przekabacić się na jej stronę. Gdzie to zrobiła? Kiedy w ogóle?
Ona to...
Kiedy to się stało?
No ostatnio.
Dobra, to pokaż mi to. Gdzie jest palionka? Muszę z nim pogadać.
Palionka, naprawdę chcesz do niej iść? Ona jest w laboratorium Szczypsona, ona sobie je przywłaszczyła.
Dobra, czekaj. Ostatnio, idę. Jezu, widzowie, nie może być tak, że on ma ten.
Chodź.
Tutaj jest?
No tutaj jest.
Dobra, palionka.
Ale ona jest naprawdę dziwna.
Palionka. Palionka. Nie ma palionki, co mnie kłamiesz? Palionka jest gdzieś indziej. Jeszcze mnie kłamiesz! Jeszcze mnie kłamiesz, że ona tu jest. Ja nie mogę.
No Palionka miała tu była wcześniej.
Ja nie mogę, ja nie mogę. Jeszcze mnie kłamiesz. Jeszcze mnie kłamiesz.
No ona tu była.
Dobra, ona jest pewnie w tym, w Wietowicach.
Ona w Wietowicach?
No, pewnie tak, a gdzie może być?
No w sumie tak.
Laboratorium podziemne jest zniszczone.
Ale ostatnio coś mówiła o laboratorium w ten, tam u Szczypsona.
Gibsona? Co tam chciała robić?
No to jest dobre. O, jest!
Jest, no widzisz. No i... Czemu ty od razu z mieczem? Najpierw mi powiedz, jak mogłaś zmienić je... Jak możesz w ogóle zmieniać go? Wbrew jego woli. Przestań mnie gonić. Dobra, idę przed... Czekaj, gdzie tu jest... Dobra. O, tu jest mur. Dobra, spokojnie. No i nie ma mnie już, okej. No nie ma mnie, nie możesz mnie dotykać.
Dobra, więc tak. Czemu Yeti ma rogi? I kiedy to się stało? Dlaczego to zrobiłaś? Powiesz, dobra, najważniejsze pytanie. Yeti, chciałeś mieć rogi?
Nie!
O, no i wszystko jasne.
Znaczy tak!
Aha, nie, no Boże, Yeti, to naprawdę, to tak widać. Ty nie potrafisz jej powiedzieć nie.
Co?
Ty nie potrafisz. Ty się jej tak boisz. Ty się jej tak boisz, naprawdę? Aż tak? Bez przesady, że aż tak się jej boisz. Nie mam nic do waszego związku. Róbcie co chcecie, ale nie rozumiem, czemu robisz coś wbrew jego woli. Jak widzisz, że on dobrze nie chce. Nie chciał.
Tak.
Nie chciał. On tego nie chciał. Ja wiem dobrze, że to... Yeti, prawda?
No chciałem.
Ja, dobra, chciałem. Już powiedziałeś pierwsze słowo, pierwsze słowo. A da się, dobra, a powiedz mi, czy da się to jakoś zmienić. Czemu ty mnie bijesz, jak jestem poza?
Czy da się? No nie wszystko się da, ale ja ci nie powiem. I go nie zmienimy, bo taki jest ładniejszy,
Dobra, dobra, pokaż mi chociaż, gdzie to zrobiłaś i w jaki sposób. No ja się wszystko zajmę. No i frytki do tego, no i frytki do tego. Frytki do tego. Haseł nie potrzebuję żadnych. Nie potrzebuję żadnych haseł. Dobra, Yeti, pokaż mi ty. No zabijesz mnie, jeszcze raz mnie walniesz.
No chodź.
Widzisz, Yeti mnie zaprowadzi, nie powinnaś mu teraz powiedzieć.
Co? Ale możemy jej to pokazać. Mu znaczy.
Jej, ja nie mogę, że kim ja jestem.
<laughs> No bo ja nie mogę.
Nie. Widzisz, co ty robisz, Palionka z Yetim? Widzisz, co ty robisz? On już myśli tylko o tobie i mówi do mnie w wersji żeńskiej. No przestań mnie bić! Możesz oddaj ten miecz, skończ mnie bić, przestań mnie dotykać tym mieczem, nic ci nie robię.
Masz tutaj nie wchodzisz.
Ja nie mogę. Ja nie mogę, po prostu nie wytrzymam. Jeszcze czemu tam wody nie ma? Przestań, ja może mi rogi jeszcze zrobisz, to już nie zrobisz mi rogi.
Coś lepszego.
Yeti, gdzie ty jesteś tutaj? Dzień dobry. Cześć Yeti.
Cześć.
Cześć Yeti. Jezus, ty jesteś tak biedny, ja widzę, że ty żałujesz, ty tak wszystkiego żałujesz. Co jest grane, co? <gasps> Ty lubisz zimno? Co?
No tu jest zimno. Pomocy.
Co? Ała! Co się dzieje? Yeti też ci się kręci w głowie? Ona ci tak robiła? O, przestało.
No mi się tak cały czas kręci.
Ja nie mogę. Nie wchodzić tylko dla Yeti.
Tutaj właśnie gdzie jesteś, tutaj się zmieniłem.
Jest w tym miejscu, w tym miejscu.
Tak.
Jakieś wygląda jak takie... Czyli ona ci musiała...
Tato, zobacz co jest tu, zobacz co jest tu.
Przestań mnie bić. Gdzie?
No tu.
Ale Palionka, teraz gadam ja z Yetim i nie masz... Co masz karę? Co ty jesteś jego mamusią? Nie ma. Każe mi tam wejść, każe mi tam wejść, zostaw mnie.
Nie, nie, nie ma opcji. Nie, nie będziesz tu.
O Boże, co to jest?
Przestań, palionka, przestań mnie bić. Co to jest? Czemu tu jest tyle mikstur różnych? Czy ty naprawdę tu stworzyłaś tą miksturę?
No.
Jezu, jeszcze ta twoja twarz. Ta twoja twarz, aż dziwi mnie, że... Nie, ale poczekaj, palionka, okej. Zrobiłaś i zmieniłaś go w taki sposób. Eksperyment przebiegł za pomocą mikstury, tak? Yeti.
No tak, tak.
No znowu dostałem...
Ła!
Jezu, nienawidzę tego. Yeti, jak ty możesz z nim wytrzymywać? Ja bym już zwymiotował dawno, nie wiem, jak ty to możesz trzymać.
No.
Proszę wyjść, proszę stąd wyjść.
Nie wyjdę. A co tam jest?
No widzisz, tutaj jest wszystko. Tutaj nic nie ma.
Yeti, a to, że ty pozwalasz na takie rzeczy?
O!
O?
Nie, to jest jaskinia. Dobra, to jest jaskinia. Nic, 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 nic. Już wychodzimy.
Wracajcie stąd, macie stąd wrócić w tej chwili.
Dobra, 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 dobra. Palionka, powiedz... Bo czy ja mogę w ogóle zostać z Yetim? O, Yeti, czy chcesz ze mną porozmawiać? Yeti powiedz tak, Yeti powiedz tak.
No może chwilę z nim porozmawiam, palionka.
Nie, Yeti, chodź za mną, tego jest za dużo. Nie.
Nie, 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 daj mi porozmawiać, daj mi z nim porozmawiać, Yeti.
Nie, chodź tu, Yeti.
No.
Jezus, weź się wyłącz.
Już idę.
Ty masz zębów, gdzie masz zęby? Dobra, już myślałem, że nie masz.
Mam.
Dobra, dobra, powiedz mi tak, powiedz mi tak. Czy to było zmiana, twoja zmiana i twoje rogi stały się przez miksturę, tak?
Tak.
A mikstura, jaki miała kolor mniej więcej, może pamiętasz?
Diabelską. Taki fioletowy bardziej.
Fioletowy! Kurde, nawet nie wiem, jaka jest fioletowa. Dobra, będziemy kminić, żeby cię uleczyć jakoś, cokolwiek.
Ale musicie to zrobić szybko, bo ja robię się bardziej zły.
Bzyku, Bzyku się zna na miksturach. No wiem, wiem, dlatego trzeba szybko działać, będziemy działać.
No musicie.
Jak Yeti, postaramy się. Tylko, <laughs> będziesz miał rogi teraz, ty lubisz czerwony, czy ty tego w ogóle, ty tego nie chcesz, ale to mówisz, nie rozumiem. Ja nie wiem, nie jestem w stanie sobie tego zrozumieć, jak to działa.
Tak, to na mnie działa wszystko.
Jezus, co to w ogóle jest za świątynia? Wyjdźmy stąd, bo jest przerażające.
Długo jesteście tego Yeti
Przestań mnie bić.
Bo nie można było wyjść.
Jak do... Daj mi wyjść. Przestań.
Nie, zamurujemy go, chodź tu.
No co ty robisz? Palionka, chodź, ja z tobą też muszę pogadać, bo nie wiem, czy wiesz, ale tobie coś zniknęło.
Ja z tobą nie chcę pogadać,
Tobie coś... Wiesz, że tobie coś zniknęło?
Co mi zniknęło?
Nie jest nic takiego, nic takiego.
Pokaż mi co.
Nic takiego, nic takiego, nic takiego. Nic takiego. No zabijesz mnie, zabijesz mnie, zabijesz mnie, jem koksa.
Zostaw mój przedmiot.
Dobra, dobra, ja idę zobaczyć, czy kogoś więzisz tam jeszcze, nie? O kurde.
Nikogo.
Na pewno kogoś więzisz. Pewnie Yeti tam jest, nie?
Ale tu zimno.
Tu jest zła wersja Yetiego, a tam jest dobra wersja. Ta 100%, jeszcze mnie bijesz. Yeti tam jest coś, czy tam jest dobra twoja dobra wersja? Yeti!
Ja jestem tu.
Nie, jest dobra, jeden. Czyli ten Yeti został zamieniony. Czyli to nie jest jakiś robot. Kurde, dobra, i Palionka Kurde, przestań mnie bić! Nie wytrzymam.
Twoje prawdziwe kolory.
Jakie kolor... Co? Zabijesz mnie, zabijesz mnie. Koniec, przestań. Dobra, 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 przestań, przestań, zabijesz. Palionka, ja ci tylko chcę coś powiedzieć, ja chcę tylko powiedzieć, że no coś ci zniknęło. Coś bardzo groźnego, co powiem ci, że no mogę zrobić fajny boom w twoje miasto.
Nie! Nie, nie zrobiłeś tego!
Tak. Zrobiłem.
Nie!
Nie, nie masz pojęcia, gdzie to jest, nie masz pojęcia, gdzie to jest.
Nie, nie, czekaj, czekaj, czy ty mówisz? Czy ty coś słyszałeś o tym Yeti?
Co?
Yeti jest teraz omamiony. Ty, ja nie wiem, co ty z nim robisz. Rzucasz mu...
Ja nic o tym nie wiedziałem.
Chodźmy do góry. Chodźmy do góry, bo tu kurde jest mało tlenu.
Nie, oddawaj moją bombę! Oddawaj bombę nuklearną!
Nie mam twojej bomby.
Masz! Powiedziałeś, że to co robi ból, czyli moją bombę mi ukradłeś,
Nie, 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 nie.
Brakuje mi jednej bomby.
Nie, nie ukradłem ci żadnej bomby.
To jest twoja wina.
Dobra, okej, ale to poczekaj, bo no mam taką pewną bombę. Nie powiem jaką. Możesz się domyśleć? Jaka to może być bomba?
Nuklearna to jest moja bomba druga, którą
Ja nie mogę, czy ty musisz, możemy normalnie porozmawiać, czy ty będziesz mnie ciągle bić?
Chodź tu. Co jest?
O kurde, przepraszam, <laughs> nie, myślałem, że będziesz mnie bić. Chodź, chodź, to tak z odruchu, chodź, chodź.
Teraz nie, ale musimy się dogadać.
Dobra. Popatrz, widzisz, jaki Yeti jest niemrawy? Widzisz, co on robi? On se lata i je gruz aktualnie, naprawdę, nie rozumiem.
Dobrze się zachowuje.
Dobrze się zachowuje, to jest jakby twój pupilek aktualnie, nie? Yeti!
Co?
Yeti, otrząśnij się!
Gdzie? Co?
No otrząśnij się.
A gdzie ty jesteś?
No u góry tutaj. Tu, gdzie strzelam.
O!
Chodź tu. Bo ty już się stałeś takim totalnym pupilkiem palionki. Dobra, Palionka, mam twoją bombę. I wiesz, co ta bomba potrafi. Zresztą widziałaś po tym, co się stało. Wiem, że nie masz aktualnie ani jednej bomby. I bardzo chciałabyś ją odzyskać.
Bardzo bym chciał, no.
Ale <laughs> bardzo byś chciała. Ale nie odzyskasz jej z tego względu, że nie chcę, aby żadne miasto wybuchło, bo nie... Wysadzę wasze miasto. Mogę wysadzić. Już wiem, jak to się robi. Ja wiedziałem, jak ty detonujesz tą bombę, wiem wszystko, więc ja mogę w każdej chwili wziąć tą bombę, zakraść się w nocy, wysadzić całe to miasto. Wystarczy mi jedna bomba na to miasto, bo jest malutkie i po prostu tego nie będzie. Także proszę, proszę o jakieś uzgodnienie, że... Bo ja wiem, że będziesz chciała stworzyć kolejną bombę, no ale wiesz, co się stanie, że jak stworzysz bombę kolejną, jak będziesz chciała mi wysadzić. Dobrze wiesz, co się stanie, nie?
No co się stanie? Nie mam pojęcia.
No Jetowice znikną.
A zobaczymy, czy znikną.
A nigdy nie dowiesz się, nigdy nie dowiesz się, gdzie jest po prostu ta bomba. Także...
Nieprawda, nie, nie, nic z tych rzeczy.
No nie, no nie, no ja wiem, że się nie dowiesz. Yeti jest omamiony, on nawet nie wie, co ma mówić. On nie wie, co ma mówić po prostu. Rozumiesz, Palionka? Rzucasz mu potki, na której kręci mu się w głowie, naprawdę. To jest po prostu już wyższy poziom. Yeti, idź się położ, ja ci jakoś wyleczę, ja go wyleczę, Palionka.
Co?
Idź na dół. No widzisz?
Yeti, jesteś po stronie palionki czy po mojej stronie?
Ła!
Nie odpowiedział mi bardzo dobrze.
No. No nie, no.
Odpowiedziałby, że po mojej stronie jest.
Nie, powiedziałbym, że po mojej stronie jest, ale odpowie po twojej. Bo się ciebie boi. Tak, bo się ciebie boi, palionka. Tak to wygląda.
Dobra, mów tak,
Przestań mnie bić. Czyli Yeti się zamienia w jakiegoś demona kolejnego. Takiego demona, jak się zamieni w takiego demona jak ty, to ja nie chcę mieć z wami do czynienia. Ja zniszczę to miasto wtedy. Dobra, dobra, ja lecę do siebie. Nigdy tej bomby nie odzyskasz i zastanów się. Przylecę tutaj i zastanów się, co robisz, także...
Zobaczymy, zobaczymy.
Zobaczymy.
Wylądują na palionowo w takim razie.
No, na pewno. Widzowie, no mamy haczyk, ona udaje twardą, ale wiem dobrze, że się boi, że Jetowice zostaną zniszczone, także mam nadzieję, że wszystko dobrze wyjdzie. Jak się to wszystko ułoży. Przede wszystkim cel na dziś uleczenie Yetiego, bo jeżeli on będzie demonem nieśmiertelnym jak palionka, no to ja nie widzę szans w ogóle w tej wojnie, także w ogóle nie wiem, czy to jest wojna, nie? To nie było ani nazwane wojna oficjalnie, nic takiego, ale to tak wygląda, jakby się tak zapowiadało, no. Liczę na powodzenie z naszej strony. Trzymajcie się i na razie.